MMA, czyli skrót z angielskich słów Mixed Martial Arts, mieszane sztuki walki, wywodzi się z USA.
No.
Tam po raz pierwszy skonfrontowano pomiędzy sobą przedstawicieli różnych stylów, judo, zapaśników, bokserów, kickbokserów, karateków itd. No i od tego czasu, to już mija około 20 lat, od tego czasu MMA bardzo poszło do przodu. Już nie jest typową konfrontacją pomiędzy różnymi stylami walki, ale powstała po prostu nowa jakby sztuka walki, która łączy ze sobą wszystkie te pięć cech. MMA nie ma jakiegoś określonego pola walki, tak? Klatka czy też ring, no to zależy od wyboru organizatora. A walka sama niczym się nie różni, no tylko ewentualnie wykorzystanie klatki jako pomoc w czasie walki.
Na początku trenowałem zapasy, trenowałem to przez 2 lata razem tutaj z grupą studentów w AWF-ie, ale potrzebowałem czegoś więcej, dlatego przeniosłem się do trenera Lubomira, który prowadził MMA. No i wybrałem MMA dlatego, że jest to dużo bardziej wszechstronny sport.
Ja zaczynałem od stójki, od karate. A potem dołączyłem do tego jiu-jitsu i potem zapasy i myślę, że jednak zapasy to jest najlepsza forma walki. Właśnie to jest też piękne, że jest nieprzewidywalność tego sportu. Nieprzewidywalność. Dostajemy rękawice, ochraniacze na zęby, suspensory i robimy to, co potrafimy.